Kontakt z piłką zdaje się numer 4. No a to już nadprogramowo. 21-20. Będziemy mieli końcówkę bardzo interesującą. Niewykluczone, że będziemy grali na przewagi. Mocne zagranie udaje się przyjąć. Ola Dalach atakuje piłkę jedna ze Spartanek. Jeszcze próba ratowania sytuacji przez Dusowską, ale próba nieudana.
Końcówka seta, jak widać, w obydwu zespołach nastąpiło ożywienie.
Rzeczywiście czują to, że jeszcze jest za co walczyć. Gdańszczanki na pewno bardzo chcą już ten mecz zakończyć. Sparta chce doprowadzić do tiebreaka. No i coraz bliżej jesteśmy tego scenariusza tiebreakowego. 22-21 prowadzi drużyna z Warszawy. No i naturalnie czas. Czas, który ma uspokoić to, co się dzieje w szeregach gdańskiej drużyny. Czas, który ma pozwolić na to, żeby wdrożyć jakieś rozwiązania, które jednak pozwolą ten mecz zamknąć wynikiem 3-1. To już tak zerkam w kierunku ławki, na której znajduje się trener Kopczyk. Trochę mniej żartów w szeregach jej podopiecznych, trochę za to więcej skupienia na twarzy, więcej powagi. I znów do zagrywki szykuje się Ola Dalach z jedynką na koszulce. Jeden punkt przewagi MUKS-u. Sprytnie, bardzo dobre zagranie, zdaje się Kasi Kamińskiej. Mogą Państwo napisać na czacie, kto tego seta rozstrzygnie na swoją korzyść. Szanse są 50-50, jakby nie powiedzieć. 22-22. Zagrywka Kasi Kamińskiej. Dalach wysoko. Bardzo dobrze zrobiła to grająca z 17 Natalia Dąbrowska. Nie siła, a precyzja.
Strzałkowska. Cały czas gdańszczanki, piłka po ich stronie, udaje się to jednak wybronić. Podnosi ją zawodniczka z Warszawy. Czy piłka nie szła na aut? W każdym razie zatrzymana. Monika Gorzka, ona robi to, co robić potrafi najlepiej.
Kolejny świetny jej atak, tak? Widać, jak dziewczyna bardzo fajnie pracuje.
Jak najbardziej. 23-23. Ktoś, kto by powiedział, że to spotkanie jest nudne, naturalnie zostałby określony mianem kłamcy, bo to jest nieprawda. Spotkanie ciekawe, spotkanie interesujące, wyrównane, jak się okazuje. No i patrzymy, jak radzi sobie Wiktoria Betster. Kruszewska przyjęła piłkę, próba ataku, jednak przewidziały to dziewczyny z Gdańska. Cały czas Spartanki, jest blok, ale out i 24 punkt dla Spartanek.
I mamy piłkę setową dla zespołu z Warszawy.
A więc piłka setowa albo ewentualnie wstęp do rywalizacji na 2 punkty przewagi, to zaraz zobaczymy. Katarzyna Serwin. Na pewno duża presja w gdańskich szeregach, aby nie zepsuć, no właśnie! Jeszcze jest szansa, ale mogą to teraz zakończyć warszawianki. Tu trzeba skupienia, tu trzeba precyzji. Wysoko zagrana piłka, gdzie ona spadnie? Trzeba ją przebijać na drugą stronę siatki, odbudować formację, dwie linie. Bronimy się, dziewczyny. Tutaj tego seta można jeszcze wygrać! Zamieszanie i piłka pada na parkiet, a więc 25 punkt, 2-2 w setach. Będziemy grali tiebreaka.
Brawo, brawo dla zespołu z Warszawy. Po pierwszych dwóch setach myślę, że ciężko by było powiedzieć, że doczekamy się tiebreaka.
Rzeczywiście, przeszły pewnego rodzaju metamorfozę. Jest to na pewno informacja dobra dla kibicowskiego oka, które cieszy wyrównana rywalizacja. Trochę mniej, jeżeli to kibicowskie oko należy do kibica bądź kibicki AZS-u Uniwersytetu Gdańskiego. No ale my się cieszymy po prostu sportem i będziemy przyglądać się tej rywalizacji do 15 punktów. Przypomnijmy, teraz chwila wytchnienia dla obu ekip, moment na łyk wody, na uzupełnienie płynów. No, gramy tu już prawie że 2 godziny, także to zmęczenie będzie najwyższe.
Ten set jest krótszy, jest szybszy, jest nieprzewidywalny. Rządzi się swoimi prawami.
Tak. Zobaczymy, jak te prawa będą się rządziły tu konkretnie na Kołobrzeskiej. No, obserwując ławki jednej i drugiej drużyny, Państwo tego nie widzą. Obserwują Państwo halę, na której rozgrywane jest to spotkanie. W tle Gdańska Zaspa, miejsce ciekawe, bardzo długie falowce, ale wracając do tego, co się dzieje na ławkach, tam skupienie na twarzach. Na początku obserwować można było żarty, uśmiechy, dowcipy. Teraz już tego nie ma, teraz jest determinacja, teraz jest motywacja, teraz jest już trochę obawa o to, żeby tego zwycięstwa, które wydawało się na tyle łatwe do zdobycia, po prostu nie wypuścić z rąk. Słyszymy gwizdek arbitra głównego tego spotkania. Dziewczyny zbijają piątki, motywują się nawzajem i będziemy oglądać tiebreaka. 2-2 AZS Akademia Siatkówki Uniwersytet Gdański kontra MUKS Sparta Warszawa. To jest transmisja na Fala Sportu TV, na pomorskiej telewizji internetowej. Obie ekipy już gotowe do rozpoczęcia. Trwają jeszcze tylko ustalenia, kto rozpocznie ostatniego seta. No i dłoń arbitra sugeruje nam, że będzie to spartańska drużyna.
Jakieś zamieszanie z ustawieniem. Wydaje mi się, że trener wpisał zespół tak, jakby miał przyjmować, a nie zagrywać. No zobaczymy, jakie to będą miało skutek.
To się zaraz okaże, a tymczasem już piłka jest w grze. Chciała to mocno, skutecznie otworzyć Skrzypkowska, ale przeczytały jej zamiary przeciwniczki. Rywalizacja po obu stronach siatki, mocne uderzenie, znów bloki, punkt dla AZS-u. One teraz będą w ten sposób celebrować każdy zdobyty punkt, każdy mały krok, który coraz bardziej przybliża je do tego zwycięstwa. Już oczywiście wynikiem 3-2 to 2 punkty w tabeli będą mogły zanotować gdańszczanki, nie 3, ale cały czas otwiera im to drogę do gry w półfinałach o pierwszą ligę. No i tymczasem karuzela się rozkręca.
Świetna bramka.
Natalia Skrzypkowska tym razem się pomyliła. 2-1. Zagranie zepsute przez Suzannę Brach. Takie pomyłki będą miały w tym ostatnim secie, w tym tiebreaku kluczowe znaczenie do tego, kto zdobędzie dwa punkty. A tymczasem Julia Sudnik, Ola Dalach, Dąbrowska, znów Sudnik, piłka pod siatkę, no i punkty dla Sparty. No co tu dużo mówić, jak trzeba coś takiego zrobić, pojawia się Monika Gorzka i po prostu to robi, tak jak i zrobiła tym razem. Dobre, skuteczne zagranie, 4-2. A zagrywką zajmie się tym razem Kamila Dusowska. Leworęczna zawodniczka, teraz Natalia Dąbrowska. Sposobem dolnym dobre przyjęcie Julii Jałochy. I Skrzypkowska na drugą stronę. Piłka gdzieś tam w okolicach sufitu, ale nie dotknęła jednak sklepienia. Dłuższa wymiana, blokowały gdańszczanki. Jeszcze jedna próba przelobowania! Udało się tym razem.
Szkoda takich piłek, bo zawodniczka wie, chce ją odbić, niestety czasami nie wystartuje w odpowiednim momencie, żeby podejść dobrze pod tą piłkę.
Tak też się stało tym razem. 4-3. Łeb w łeb, punkt za punkt. Skrzypkowska, teraz piłka po lewej stronie. Znów Monika Gorzka nie trafiła. Zdaniem arbitra nam to było ciężko ocenić, ale nie protestują gdańszczanki.
No i zobaczmy, co wymyśli Ola Bazga. Skrzypkowska, wystawienie, nie atakowała od góry piłki Gorzka. Oddała ją warszawianką. Znów Gorzka, znów blok i jest punkt numer 5, zdaje się, dla drużyny z Gdańska. Powoli, powoli, ale ten tiebreak wchodzi nam już w decydującą fazę. I znów z prawej strony ustawiona Monika Gorzka, czeka na moment, w którym będzie mogła zagrywać. Jeszcze drobne perturbacje w drużynie Sparty.
Już jest wszystko w porządku.
Gorzka, było w pole, bardzo dobra zagrywka wycelowana, była odpowiednia siła, ta piłka też spadła w dobrym momencie. 6-4.
Taktyczny czas trenera.
Tak jest. Aby zepsuły zagrywkę gdańszczanki, no ale trafiło na Monikę Gorzką, ona może być odporna na takie podstępy. Zobaczymy, jak to zweryfikuje praktyka. Teraz obserwujemy trener Agatę Kopczyk, jak instruuje swoje podopieczne. Też słyszymy, akurat korzystając z chwili ciszy, instrukcję zawodniczek. Zdaje się, to mówiła akurat Ola Chyła, kapitan drużyny. Spokój dziewczyny, spokój, koncentracja. To ma być recepta, aby wygrać mecz w tiebreaku. No i już obserwujemy Monikę Gorzką. Patrzymy na tę zagrywkę. Czy ona przerodzi się w punkt numer 7, czy może jednak dojdzie do kontaktu? I jest siódmy punkt dla gdańskiej drużyny. Odskakują już na 3. Znów Monika Gorzka, ależ ona ma serię teraz, aż przyjemnie się na to patrzy. Przy samej linii końcowej w polu obrony.
Zmiana stron.
Monika wykonuje taką silną, kierunkową zagrywkę, tak? Jeszcze towarzyszy jej szczęście, bo jeden z asów przeszedł po taśmie.
No więcej chcieć chyba nie można. Tymczasem zmiana strony oczywiście w tiebreaku 8-4, a więc 7 punktów. Tyle dzieli od triumfu drużynę Agaty Kopczyk. I znów Monika Gorzka, Ola Dalach. I próbowała teraz Rozwadowska i punkt dla AZS-u. 9-4, 5 punktów różnicy. Solidna zaliczka na to, jeżeli spojrzymy, że to jest tylko tiebreak, tu jest tylko do 15 punktów rozgrywany mecz.
Tu na powtórce będzie widać, jak zawodniczka środkowa balansowała, żeby nie dotknąć siatki. Udało jej się to.
Tak.
Kolejny czas dla trenera z Warszawy.
Duże, duże wyczucie jednej z zawodniczek Sparty. No oczywiście dotknięcie siatki jest błędem, kończy się utratą punktu i tak jak powiedziałaś, kolejny czas dla Sparty, dla nich sytuacja robi się już coraz trudniejsza. Ostatni gwizdek, po raz kolejny to mówimy, no bo to kolejny ostatni gwizdek w tym meczu, a żeby coś tutaj jeszcze wywalczyć. Pytanie tylko, czy to Monika Gorzka rzeczywiście już aż do 15 punkta będzie zagrywała piłkę. Jak na razie jest na dobrej drodze, dobry wyskok po raz kolejny, ależ ona ma serię.
Wow. Bardzo silna zagrywka.
5 punktów, tyle dzieli od radości, od tych momentów eksplozji szczęścia i euforii drużynę AZS AS Uniwersytet Gdański, Monika Gorzka. No pytanie, ile razy można dobrze zagrywać, ile razy można zdobywać punkty po zagrywce? Może jej tego po prostu nie brakuje, nie jest mało, lubi to, robi to dobrze. Znów Rozwadowska po bloku, no i jest piąty punkt dla MUKS-u.
Zepsuta zagrywka przez Spartanki, no i prezent, który powędrował na drugą stronę siatki. 11-5.
Zawodniczki z Warszawy próbują agresywną piłką odrzucić od siatki, więc ryzykują.
A ryzyko nie zawsze się opłaca. No, muszą mieć tego świadomość obydwie ekipy, a teraz Katarzyna Kamińska. No ona też podjęła jakieś ryzyko, próbując tej zagrywki i ono również się nie opłaciło. Wystawiona piłka, dobre zagranie, świetnie zrobiła to grająca z siódemką Kamila Dusowska. Dobrze też dostała tą piłkę wystawioną. 12-6, dwa razy więcej punktów ma akademicka ekipa. Piłka jest w rękach Zuzanny Szalbierz, którą teraz widzimy na zbliżeniu. 3 punkty. Tyle jeszcze dzieli AZS od końca. Pytanie, czy to właśnie Szalbierz doprowadzi drużynę do wygranej. Czekamy na jej zagrywkę. Dąbrowska przegrała piłkę na drugą stronę siatki. Jest punkt po bloku. Świetnie Kamila Dusowska. No już coś niesamowitego musiałoby się chyba wydarzyć, żeby gdańszczanki utraciły to zwycięstwo. I znów Zuzia Szalbierz. Rozwadowska dobrze tym razem to zrobiła. A więc piłka przechodzi na stronę Spartanek i jeszcze to zwycięstwo delikatnie odwleczone w czasie. Delikatna, miękka zagrywka, wystawienie piłki. Spartanki wracają na odpowiednie tory. Zablokowana Natalia Skrzypkowska.
No muszą wypracować dziewczyny dwie tutaj z Gdańska, dwie akcje takie skuteczne, taktyczne.
Albo liczyć na pomyłki przeciwniczek, a taka właśnie miała miejsce.
Dokładnie.
A więc piłka setowa, meczowa nawet, no właśnie, piłka <laughs> meczowa, a tą piłkę w dłoni trzyma Natalia Skrzypkowska. No właśnie, ona tutaj podsyłana jako kandydat do MVP. Może nam ten mecz zakończyć. Zobaczmy. Był kontakt, nie, a więc to jest zwycięstwo, to jest wygrana AZS AS Uniwersytetu Gdańskiego ze Spartą Warszawa. Cieszą się dziewczyny, mają ku temu powody, chociaż nie było tak łatwo. Jest to mecz, który na pewno cieszył kibicowskie oko, zapewnił nam dużo emocji, prawda?
Tak, oczywiście wszystkie dziewczyny zasługują na brawa, w szczególności dla mnie dzisiaj Natalia Skrzypkowska.
Tu się możemy chyba zgodzić. Natalia Skrzypkowska, jak najbardziej wyróżniający się element gdańskiej drużyny. Na pewno było to przyjemne spotkanie. No mieliście Państwo przyjemność oglądać ten mecz w Fali Sportu TV. Polecamy się na przyszłość, zachęcamy do przyszłych transmisji, a spotkanie to dla Państwa komentowali
Monika Gorszyniecka.
i Miłosz Sieliwończyk. Dziękujemy pięknie i do usłyszenia w przyszłości.
Dziękujemy.
Jestem właśnie z pierwszą trenerką dzisiejszego zwycięskiego zespołu, który już za chwilę będzie grał w kolejnym etapie, bardzo ważnym etapie. Czy przychodząc do dzisiejszego tego meczu, drużyna o tym myślała, czy może to był ten najbliższy cel?
Ja przede wszystkim gratuluję mojemu zespołowi postawy i walki do końca. Wygrałyśmy dzisiaj nasze ostatnie spotkanie w rundzie zasadniczej. Tak, to prawda. Za tydzień wybieramy się na pierwszy turniej barażowy i będziemy robiły wszystko, aby to nie był nasz ostatni turniej w tym sezonie.
No właśnie, bo dziewczyny, patrząc na cały sezon, naprawdę zasłużyły na to swoją pracą, wynikami, można powiedzieć, dały radę.
Powiem tak, to nie tylko nasz zespół zasłużył na to, bo jest tutaj zespół, znaczy, że tak powiem, no, nasza Gedania, z którą rywalizowałyśmy o to miejsce. Temu zespołowi też się należało, ponieważ grały bardzo dobrze przez całą rundę. Ale to my jesteśmy w tym barażu i my będziemy reprezentowały województwo pomorskie w walce o pierwszą ligę. Zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało. Na pewno pojedziemy walczyć. Trochę już znamy przeciwników, trochę przygotowywujemy się do tych spotkań. Wiemy, że to jest cholernie trudne zadanie, bo no, baraże to jest naprawdę ciężka, ciężka sprawa, ale znając swój zespół, zaangażowanie swojego zespołu, wiem, że tanio skóry nie sprzedamy i będziemy walczyć o każdą piłkę. To mogę wszystkim obiecać, że będziemy walczyć ostatnią piłkę.
To my dziękujemy i życzymy powodzenia. Trzymamy za was kciuki. A my poszukamy teraz Oli. Ola! Jesteśmy na żywo, jesteśmy na żywo. Ola Chyła, kapitanka zespołu.
Tatę.
Mamy tatę? Kogoś jeszcze?
Wszystkich, całą rodzinkę.
Powiedz mi, ten ostatni tydzień do tego spotkania, czy 2 tygodnie można powiedzieć, to było coś, co w waszej głowie siedziało jako coś bardzo ciężkiego? Czy byłyście pewne, że dzisiaj dacie radę?
Znaczy, szczerze mówiąc, byłyśmy już tak nastawione po tym meczu z Gedanią, że no nie, musimy zagrać te baraże, że po prostu wiedziałyśmy, że potrzebujemy tylko jednego punktu, czyli wygrania dwóch setów, tak zrobiłyśmy już potem. Dlatego też później zrobiło się tak bardziej wyrównanie. Tutaj trenerka chciała dać możliwość naszym koleżankom, żeby też z kwadratu mogły zagrać i co? No tak my się cieszymy, cieszymy się też zwycięstwem, no i nie możemy się doczekać półfinałów.
No właśnie, półfinały za tydzień, 2 tygodnie?
Tak, już za tydzień. Bardzo szybko to już wszystko teraz idzie. No.
No właśnie, to dla was plus czy minus, że to tak szybko?
Nie, no myślę, że fajnie, bo już jesteśmy w gazie, no ten cały okres przepracowałyśmy, no w zasadzie już teraz nic nie da się zmienić, nie? Tylko po prostu pojechać tam, zagrać najlepszą siatkówkę i mam nadzieję, że się po prostu nam uda.
W głowie już gdzieś może pojawia się taka myśl, o, może będzie ta pierwsza liga.
No my już miałyśmy tą myśl w głowie od samego początku sezonu, bardzo nam zależało, chociaż no wiadomo, wszyscy chcieli tutaj tymi małymi krokami budować tą siatkówkę, ale nie zawodniczki, bo zawodniczki chcą już awansować, także no mam nadzieję, że się uda, będzie na pewno bardzo ciężko, ale no jedziemy z dobrym nastawieniem i mamy nadzieję, że uda nam się tutaj przynajmniej dojść do finału.
Trzymamy za was kciuki, gratulujemy, pogratuluj całemu zespołowi. No i żebyśmy się zobaczyli na następnym meczu w Gdańsku już w pierwszej lidze. Dzięki. Dzięki.
Ja też chciałam wam bardzo podziękować, że wspieracie sport tutaj w Trójmieście, bo jest naprawdę ciężko w ogóle na Pomorzu. No przepiękna inicjatywa i też bardzo dziękujemy, że przyjechaliście dzisiaj i pomogliście nam tutaj. Było super, dzięki bardzo.
Przyjemność po naszej stronie. Dzięki wielkie. Dzięki. Dzięki. Trzymaj się. No dobrze, a my w takim razie żegnamy się z Państwem. Mamy nadzieję, że podobała się transmisja. Przyznam się, że ja sobie tam oglądałem ją boczkiem czasami i uważam, że było naprawdę rewelacyjnie. Więc jeżeli ktoś z Was chciałby, żeby Fala Sportu pojawiła się u niego i również przeprowadziła taką transmisję jak ta, to po prostu dzwońcie do nas, piszcie do nas i oglądajcie Falę Sportu.